Rozpoczęła się wspólna trasa koncertowa Kayah i Gorana Bregovicia. Wcześniej ta inicjatywa wywołała mieszane reakcje fanów z uwagi na to, że muzyk otwarcie popierał działania Władimira Putina. Już podczas wydarzenia w warszawskim Torwarze polska wokalistka zwróciła się do niego. Wygłosiła też ze sceny specjalną deklarację: Goran Bregović, prorosyjskie poglądy. Goran Bregović pochodzi z Bośni i Hercegowiny. Sam wielokrotnie podkreślał, że unika zagłębiania się w politykę, a to z uwagi na pochodzenie z Bałkanów, gdzie przenikały się różne kultury i wyznania. Postrzeganie apolityczności muzyka zmieniło się w 2015 roku, wystąpił wówczas na Krymie, który został zaanektowany przez Rosję. Powiedział wtedy: my, na Bałkanach, zawsze czujemy wielkość idącą ze wschodu, z Rosji. Moim zdaniem Zachód od zawsze ma paranoję na tym tle. Po tym wydarzeniu organizator Live Festival odwołał występ Gorana w Oświęcimiu, głównym powodem było nieodcięcie się od rosyjskiej okupacji półwyspu. Bregović dostał też zakaz wjazdu na terytorium Mołdawii, o czym informował szef tamtejszego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Kayah zwróciła się do Bregovicia podczas koncertu. Niedługo minie 25 lat od wydania kultowej płyty nagranej przez Gorana Bregovicia i Kayah. To z tego krążka pochodzą takie hity jak Śpi kochanie, śpi, czy Byłam różą. Z tej okazji duet zaplanował trasę koncertową, która już od momentu zapowiedzi budziła skrajne emocje. Fani nie zapomnieli o prorosyjskiej postawie Bośniaka i żądali nawet zakazu organizacji wydarzenia. 2 września jednak odbył się pierwszy z zaplanowanych koncertów w warszawskiej hali Torwar. Na początku Bregović występował sam, Kayah po 45 minutach przyszła i zwróciła się do fanów z pytaniem, czy ma fajny support. Wokalistka wiedziała o poglądach Gorana i z tego względu zdecydowała się wygłosić ze sceny specjalną deklarację. Chcę, żebyście wiedzieli, że wszyscy na tej scenie, jak jeden mąż, jesteśmy absolutnie przeciwni każdej wojnie.